Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Tutaj akurat nie chciałem zabierać głosu, ale zostałem niejako wywołany do tablicy przez moją poprzedniczkę, panią radną. No i troszeczkę muszę tutaj odpowiedzieć, bo rozumiem, że pani starosta nie chce odnieść się do tego oświadczenia. Tak, nie chcę się odnieść do tego oświadczenia jako przełożona przewodnicząca zarządu, który nadzoruje pracę wejherowskich szkół. Proszę Państwa, wchodzimy w spór ideologiczny w tej chwili, bo rzeczywiście można tak to nazwać. Wystąpienie mojej poprzedniczki, nazwanie bez żadnych przykładów książki profesora Wojciecha Ruszkowskiego, znakomitego historyka, jednocześnie działacza opozycji demokratycznej w latach 80., który kiedy trzeba było odwagę wykazać, tą odwagę wykazał. Pisał książki prawdziwe, historyczne w latach 80., za co groziła kara więzienia. To mogę potwierdzić osobiście. Groziła kara więzienia. Pisał. Nie bał się. Głosił swoje poglądy i dzięki takim ludziom mamy wolną i demokratyczną Polskę. Dzięki takim ludziom dzisiaj możemy swobodnie wypowiadać swoje poglądy na tej sali w czasie tej sesji Rady Powiatu. Jeżeli ktoś oczywiście ma tą odwagę wypowiedzieć swoje stanowisko, a nie je ukrywać non-stop albo się chować. Pani tutaj jest tego przykładem, pani radno i klub radnych Platformy Obywatelskiej, że korzystacie z wolności słowa, korzystacie z demokracji. Nikt nie knebluje ust, nikt nie ma uprzedzeń, a już określenie głupota czy indoktrynacja rzeczywiście tutaj absolutnie nie pasuje. Możemy się zgadzać czy nie zgadzać z książką. Ja mogę powiedzieć, że wielu uczniów nie chciałoby się uczyć matematyki albo fizyki i może też złożymy oświadczenie. To na pewno ucieszy wielu uczniów szkół średnich, którzy z chęcią by nie uczyli się tego przedmiotu, bo i po co? Po co im się to przyda na tym poziomie szkoły średniej?
Ale trzeba również mieć odwagę mówić o pewnej rzeczywistości, która jest, która nas otacza i która nas bombarduje różnymi informacjami. Pani występuje w imieniu pewnej części naszego społeczeństwa, która ma takie poglądy jak ma, tak zwane progresywne, nowoczesne, europejskie i co najważniejsze, ciągle jest tolerancja. Tylko tolerancja jest dla swoich. Tolerancja jest dla tych, którzy wyznają jeden system wartości. A to, co nie mieści się w tym systemie wartości, to jest głupie, ideologiczne, uprzedzające, nietolerancyjne itp. itp. I tu muszę powiedzieć, że rzeczywiście się absolutnie nie zgadzamy. W sensie ideowym. Ideowym się nie zgadzamy. Jedni mówią o wartościach europejskich, my jako PiS mówimy o wartościach tradycyjnych, konserwatywnych, bliskich Polsce. I będziemy tych wartości bronić niezależnie od ilości oświadczeń i niezależnie od ilości ataków, z którymi będziemy się spotykać. A one na pewno będą, bo mamy tego świadomość. Ale nie będziemy unikać tej odpowiedzialności i odpowiadać. Książka profesora Roszkowskiego, zanim się w ogóle okazała, zanim mało kto ją przeczytał, już była przedmiotem totalnej krytyki sił, które zwą się lewicowo-liberalne. Bo mówi ona o pewnej prawdzie, ale nie z punktu widzenia postępowości, progresywności, ale z punktu widzenia historii Polski, tak jak ona jest, nawiązującą do tych wartości bliskich nam wszystkim, może nie nam wszystkim, bo wartości Kościoła, jak się okazuje, wartości chrześcijańskie, katolickie już nie wszystkim są bardzo bliskie. I nie każdy ma odwagę o tym mówić głośno, bo się boi. Chyba że przynosi to jakąś określoną, drobną, chwilową korzyść. Natomiast my mówimy o pryncypiach, o zasadach. Czymże, proszę mi powiedzieć, co w tej książce jest złego? Co w tej książce jest niedobrego, że młodzież nie może o niej uczyć? Bo jeżeli pani mówi o ideologii, to ja się pytam, a czymże są przedmioty promujące gender czy LGBT, czyli współczesny neomarksizm, które są propagowane w Gdańsku czy Warszawie? Czymże one są? Czy można płacić organizacjom pozarządowym, które to promują, grube pieniądze? I to już nie jest ideologia. To nie jest ogłupianie młodych ludzi. To jest postępowość. Ja pamiętam, jak nas uczono w szkole komunizmu i socjalizmu. To był też postępowy, nowoczesny, wyprzedzający kapitalizm, cały Zachód kierunek I system, i ideologia. Ona upadła w 89. Ja myślę, że ta ideologia, którą pani tutaj promuje, również upadnie. Aczkolwiek wyrządzi również dużo szkód, szczególnie młodym ludziom, którzy lubią pewne rzeczy słuchać w imię zasad rób ta, co chce ta. My takich zasad nie wyznajemy, rób ta, co chce ta. Są pewne zasady, są pewne wartości, jest dekalog. Możemy się z nim zgadzać lub nie. Możemy go przestrzegać lub nie. Każdy z nas błądzi, każdy z nas grzeszy. Jak to zwał, tak zwał. Ja również nie mówię, że mam rację, natomiast pewnych wartości należy bronić. Ale mówić o książce profesora Roszkowskiego, że jest głupia, uprzedzająca, bez wskazania jakichkolwiek przykładów, no jest przykładem ten obłędnej ideologii, która w tej chwili powolutku, małymi kroczkami wkracza nie tylko do naszych szkół, ale również do samorządu wejherowskiego. Proszę Państwa, to co myślą, to Pan tutaj mówi. Są tacy, co myślą, są tacy, co się boją, są tacy, którzy uciekają od rzeczywistości, są tacy, którzy takie słowa wypowiedziane przez moją poprzedniczkę lubią. Różne są. Różne są wartości. Ale nie określajmy od razu tej książki i nie skreślajmy jej. Absolutnie jestem przeciwko temu. Ja uważam, że bardzo dobrze się stało, że ta książka traktująca o współczesnej historii Polski z punktu widzenia nie ideologii lewicowo-liberalnej, ale z pozycji Polaka, człowieka, który walczył o wolność Polski, o demokrację, o to, abyśmy się tu mogli spotykać, jest wartością absolutnie dodaną i będziemy tej wartości bronić. I nie będziemy tylko dlatego, że ta książka wyszła od osoby, która nie reprezentuje tej ideologii lewicowo-liberalnej. Nie będziemy z tego tytułu ją skreślać. A jeżeli ktoś się nie podoba, mamy przykład religii. Pamiętamy 30 lat temu, ile osób chodziło na religię, a dzisiaj ile chodzi. Czego to są przykłady? Jakie to jest, czym to jest spowodowane? Ale czy ktoś za to karze? Czy ktoś za to ponosi odpowiedzialność? Natomiast jeżeli chodzi o historię i teraźniejszość, to właśnie powinniśmy się tego uczyć dzisiaj. I szczególnie tych młodych ludzi. Nie tego, że ten świat jest taki prosty, łatwy, przyjemny i wszystko możemy robić, co nam się podoba, ale to są pewne zasady, dzięki którym Polska funkcjonuje, istnieje przez wiele lat. Mimo że była skreślona z mapy Europy i świata przez wiele, wiele lat. To funkcjonowała i funkcjonowała właśnie dzięki tym wartościom tradycyjnym, konserwatywnym, chrześcijańskim, katolickim.
I tego się na pewno nie będziemy wstydzić. A tym, którzy będą tak postępować, którzy mają inne zdanie, oczywiście mają prawo. To jest tolerancja, ale nie będą nam tego narzucać. Jeżeli się nie podoba szkole, jeżeli się nie podoba, no to w takim wypadku to jeszcze państwo daje pieniądze na utrzymanie szkół. Państwo daje. Jeżeli nie chcą uczyć, wybrane są władze demokratyczne i one decydują. Jeżeli komuś się nie podoba, nie musi pracować w szkole, nie musi nauczać tej lekcji. Są przeznaczone pieniądze i trzeba to realizować. I proszę Państwa, nie wprowadzajmy również pewnego chaosu państwowego, bo ja ciągle słyszę, że w naszym państwie jest źle. Wszystko się sypie, wszystko się rujnuje. A jaka jest w rzeczywistości? Czy osoba, która była przede mną, rzeczywiście klepie biedę i ma tak źle, że rzeczywiście to jest taki dramat w tym naszym kraju? Proszę Państwa, panie przewodniczący, pan o tym jeszcze będzie pan mógł mówić, jeżeli nie o to chodzi. Pan jest nauczycielem. I z stażem, i z poprzedniej epoki, i z tej epoki. No.
Dobrze, ale Witek, zmierzajmy do puenty, do końca, bo to jest świetne przemówienie w Sejmie. Ja myślę, że Horała przy tobie to się nie umywa.
Proszę Państwa, panie przewodniczący, dziękuję mi, kończę.
Ty naprawdę nadajesz się do Sejmu. Tam byś takie właśnie przemówienia, tak, prawie jak prezydent Duda. Nie, lepiej mówisz niż prezydent Duda. Muszę ci to oddać. Także super, tak głośno krzyczysz.
Ja nie chcę, żeby ktoś mi mówił, ktoś lepiej lub gorzej.
Ty pewnie kiedyś go, jakby PiS rządził wiecznie, to byś go mógł z powodzeniem zastąpić. Więc mniej emocji, już powiedziałeś, 3 razy to samo powtórzyłeś, że mamy prawa, wy macie prawa, my mamy prawa, więc może już wystarczy.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Zastosuję się do pana tutaj prośby.
No dziękuję.
Kończę, natomiast nie ukrywam, że nie miałem zamiaru dzisiaj występować w tym punkcie, natomiast niejako zostałem przymuszony tą sytuacją, która w tej chwili zaistniała.
Nie no.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, korzystając, czy to wszyscy radni podpisali się pod tym oświadczeniem? Bo bardzo bym prosił tutaj panią radną o potwierdzenie. Wszyscy radni?
To jest sprawa klubu, Witek to się podpisał i oświadczenie w imieniu klubu.
Dobrze, dziękuję.
Czy ty chcesz to na policję zgłosić, czy